Długo oczekiwany update do X P Deusa dwa wersja jeden zero. Wreszcie rewolucyjne zmiany, wreszcie naniesione poprawki, szereg nowych możliwości. Kompletnie to redefiniuje tą maszynę i powoduje, że wykrywacz praktycznie staje się nowym urządzeniem po tym update'cie. E, jeśli będziecie subskrybować, naciśniecie dzwoneczek, będziecie pamiętali o naszych mediach społecznościowych, będziecie dostawali więcej takich odcinków. A ja w tym odcinku postaram się objaśnić wszystkie funkcje, co się zmieniło i co zostało dodane. Pokażę Wam to na przykładzie X P Deusa dwa i postaram się krótko przejść po tym polu, którym jestem tutaj w tej chwili. To pole jest, charakteryzuje się tym, o czym wiecie z wielu moich odcinków, jeśli oglądacie, bardzo dużą ilością żelaza i po prostu te wszystkie niskie przewodniki, małe sreberka są kompletnie zamaskowane i nie jesteśmy w stanie ich usłyszeć. I to ma dać nam nowy update, że pozwoli nam, ułatwi nam odnalezienie tych rzeczy, które były zamaskowane. To działa. Z Manticorem udało się to udowodnić. Manticore sobie świetnie w tych warunkach radzi. Znalazłem w tych miejscach, które były kompletnie przechodzone. Nie ma szans, żebym tam nie był ze dwadzieścia trzydzieści razy. Znalazłem monety i to duże miedziaki, większe, większe monety, które powinny być słyszane. One leżały przy żelazie i po prostu były zamaskowane dla wielu wykrywaczy. Nie jest to problem dla Nexusa. W tym odcinku jednak skupimy się na X P Deusie dwa i zobaczymy, co producent zmienił i co mam do zaproponowania po prostu w tej wersji oprogramowania. Pierwsza rzecz w nowym update'cie to jest poprawienie samego działania dyskryminacji. Teraz przy ujemnych wartościach dyskryminacji e, możemy usłyszeć żelazo, możemy usłyszeć ceramikę i to działa na zasadzie tone breaka, czyli ustawiania tych limitów, które są dla danego I D. Ja sobie ustawię na głośnik teraz. Ja już sobie przerobiłem programy, ja jeszcze korzystam z programu Relic i Fast, ale skoncentrujmy się na, na po prostu rzeczach, które dodano. Czyli tak jak powiedziałem, poprawiono pewne rzeczy, jeśli chodzi o dyskryminację, poprawiono maskowanie, wersja zero kropka siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa nie jest w stanie pokazać rzeczy leżących przy żelazie, wyższych przewodników, je po prostu maskuje, daje wysoki ton, ale daje niskie I D, jeden, siedem, dziewięć, w okolicach żelaza to potrafi przeskakiwać. W tej poprawionej wersji w to miejsce dostajemy już I D o wartości osiemdziesiąt. Dobrze, przejdźmy do kolejnych rzeczy, które zostały dodane przez producenta. Dobrze, teraz na przykładzie programu General, to nie ma znaczenia, chodzi o rzecz, którą dodano w multitonach, w pełnych tonach inaczej. Musimy wejść sobie w menu, musimy sobie wejść w dyskryminację, zakładka Ekspert, pełne tony i teraz mamy coś takiego jak Offset F T. Co to jest Offset F T? To jest przesunięcie najniższego tonu, tak że on by, żeby był w, w tej częstotliwości audio opisywany jako wysoki. Czyli możemy sobie przesunąć tą granicę między żelazem a kolorem, to zero tak zwane, w którym zaczyna się niska albo wysoka detekcja w jedną stronę. Wartość zero oznacza, że to jest wyłączone kompletnie i nie działa. Fabrycznie jest wartość pięć.
Później możemy sobie ustawić na przykład na dziesięć albo na czterdzieści. I poniżej, poniżej, poniżej po prostu tej wartości będzie produkowany i powyżej w tym miejscu, na przykład jak ustawimy sobie na czterdzieści, to będzie wysoki ton produkowany, jeśli chodzi na to, o to przełamanie. Czyli to jest właśnie ta rzecz, o której wspominałem, która powoduje, że ten, tą granicę między niskimi a wysokimi tonami możemy w pewien sposób sobie zdefiniować, prawda? I to nam, i nam daje, daje nam to poziom po prostu ustawienia. To oczywiście działa łącznie w połączeniu z dyskryminacją. Warto popróbować, warto sobie położyć na przykład jakieś niskie przewodniki i zmieniając tą wartość zobaczyć, że tak samo sygnalizowane dwa niskie przewodniki przed żelazem, jakieś miedziane monety, nagle zmienia im się audio i zostaje ono podbite, podwyższone i jest je łatwiej rozróżnić od żelaza i pomylić po prostu z żelazem albo z niższymi przewodnikami. Bardzo fajna funkcja, bardzo fajnie działająca, tylko w multitonie, tylko w fulltonach. Warto o tym pamiętać, warto ustawić i popróbować. Oczywiście, tak jak powiedziałem, z każdą rzeczą nie oglądacie na pałę i nie unieruchamiacie na pałę, kładziecie monety i testujecie na ziemi, żeby sprawdzić, żeby mieć pewność, czy na pewno wszystko żeście dobrze zrozumieli i wiecie, jak to działa. To jest podstawa, jeśli chodzi, to jest podstawa, jeśli chodzi o poszukiwania. Nie ma gotowych ustawień, nie ma możliwości, żeby dane ustawienie, to często widzowie też zwracają uwagę, w pewnych warunkach zadziałało. W jednych zadziała, bo jest piaskowa gleba, w drugich nie. Lecimy dalej. Kolejna nowość w zakładce menu. Ja tu się poruszam w angielskiej wersji, a możecie sobie przełączyć spokojnie na polską. Ja wolę angielską, ja jestem angielskojęzycznym człowiekiem i dla mnie jest to łatwiejsze. Natomiast ja rozumiem, że ktoś sobie przełączy na, na polską. Frequency max, maksymalna częstotliwość. Co to jest? To dotyczy tylko programów multi, czyli nie programu mono. E, bardzo ciekawa funkcja. Określa nam górną granicę naszej częstotliwości najwyższej. Czyli mamy czterdzieści kiloherców, możemy mieć dwadzieścia cztery albo czternaście. Trzy wartości są do wyboru. No dobrze, no ale co wybrać? Jak to rozumieć? Przykładowo przy czternastu kilohercach przy górnej częstotliwości nastawiacie się na duże przewodniki, większe monety, większe przedmioty w mało zmineralizowanej glebie przy małej ilości żelaza. W ten sposób folia na przykład przy takiej niskiej częstotliwości nie będzie bardzo dobrze sygnalizowana, bo to jest częstotliwość, która nie jest dobrze uczulona na folię. Wyższe częstotliwości tak. Jeśli macie większy nieco śmietnik i troszkę szukacie drobniejszych rzeczy w trudniejszych warunkach, to proponuję średnie rozwiązanie. Ono jest najbardziej uniwersalne. Natomiast jeśli szukacie w żelazie, gdzie jest bardzo dużo żelaza w glebie, to używacie tej najwyższej wartości. Tylko pamiętajcie, że im wyższa częstotliwość pracy, tym mniej stabilna ta praca, więcej odpowiedzi od gruntu, więcej odpowiedzi od folii, od minerałów, od koksu, e, mniejsza głębokość, ale za to lepsza separacja obiektów i lepsze pokazywanie celi zamaskowanych przy żelazie. Czyli śmietnik większa wartość, żelazo większa wartość, drobne przedmioty większa wartość, niska wartość, większe przedmioty, e, cisza od gleby, E, rzeczy, wysokie przewodniki o większej gabary, o większych gabarytach niższe. Bardzo fajne rozwiązanie, niezależnie od programu wieloczęstotliwościowego. Spokojnie można sobie to wybrać. Super to wymyślono. Uważam, że to jest duży plus. No i teraz wybieramy opcję. Wchodzimy w zakładkę audio. Wybieramy audio. I tutaj mamy taką nową rzecz, która się nazywa audio filter. Ja tutaj sobie zmieniam, to nie jest dobrze. OK. Equalizer, audio type, audio filter. Proszę bardzo, audio filter. Mamy teraz wartość ustawioną zero. Co to jest audio filter? Audio filter to jest dodatkowy filtr, który czyści nam, czyści nam po prostu audio. Co to daje? Co daje takie czyszczenie? Dźwięki są bardziej płynne, nie są chropowate, nie ma przerw w nich. Bardzo przyjemnie się z takim audio pracuje, ono jest mniej męczące, ale bardzo dokładne, deskryptywne i poprawia stabilność urządzenia. Nie ma jakichś takich piknięć, wyrównuje tą, ten, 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 cały, ten cały tor audio i te sygnały, które są odbierane, wygładza całą charakterystykę. Bardzo fajna rzecz, ale, ale trzeba pamiętać o, o, o paru rzeczach. Przede wszystkim na czystych, w czystych warunkach wartość od dwa do pięciu. Od dwa do pięciu, bo maksymalna wartość to jest pięć. Od dwa do pięciu możecie pracować w czystych warunkach. Natomiast w przypadku żelaza nie zaleca się i dużego śmietnika większych wartości niż jeden czy dwa. dwa to jest jakby maksymalne, e, maksymalne ustawienie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy odpowiedź od przedmiotów żelaznych, jeżeli ten filtr będzie przepałowany do góry, będzie gorsza. I całe maskowanie, całe odróżnianie wysokiego przewodnika od niskiego przewodnika legnie w gruzach. Także warto, warto zwrócić uwagę. dwa na żelazo to jest maksymalna wartość. Lecimy dalej. Znowu zakładka audio ponownie. I teraz mamy rodzynek, który pojawił się tutaj. Pamiętacie, jak rewolucją było Audio Square? Teraz mamy Audio High Square. Audio High Square, czyli to jest rozwinięcie tego harmonicznego audio, które było poprzednio. Dlaczego? Dlatego, że ono jest bardziej harmoniczne, bardziej czyste. Nie mylmy z poprzednim filtrem. To jest nowe audio. Ono jest bardziej przestrzenne i pozwala wyczuć lepiej niuanse między przedmiotami, między głębokością, między położeniem. To naprawdę bardzo dużo nam daje. I no, ktoś powie, dobrze, ale można pitch, czyli square użyć. Tutaj jest to o tyle lepsze, że to audio jest wymodulowane i, i po prostu nie jest takie agresywne. Nie jest takie agresywne, jest bardziej miękkie, bardziej opisuje przedmioty. Natomiast pitch jest takim piknięciem w zasadzie sygnalizującym, że wśród żelaza, wśród zanieczyszczeń mamy przedmiot, który nas interesuje, wysoki przewodnik. W High Square jest to bardziej po prostu e, dopracowane i dzięki temu, dzięki tej opcji lepiej się identyfikuje głębokie obiekty. To do tego służy. Także Polecam, nawet jako nakładka na pitch, bo to pamiętam, że przemodulowywało, ale w multitonie to będzie najlepiej działało, bo pitch nieco poprawi też, bo ten, ten high square, ten typ audio też działa na pitch, natomiast myślę, że w multitonie będą najlepsze efekty, jak się nałoży ten rodzaj audio. Jeszcze taka ciekawostka, ma to pomagać także w odróżnieniu przedmiotów, które są zamaskowane przez duże przedmioty żelazne. Ta właśnie przestrzenność, harmoniczność tego audio ma powodować, że będzie łatwiej się rozróżniało takie rzeczy zamaskowane. Kolejna nowa e, rzecz znajduje się w opcjach. E, w, zaraz muszę popatrzeć. W konfiguracji, w settingsach to będzie bodajże. Tak, w settingsach będzie, proszę bardzo. Już lecimy. Język, nie język, profile. O, F E Kit. Co to jest, prawda? Tak powinno być fabrycznie ustawione. To jest identyfikacja żelaza w I D, czyli ujemne wartości i wartości żelaza, prawda, pokazujące się w, w identyfikacji numerycznej. Mamy wyłączone, pokazują nam się rzeczy tylko powyżej żelaza, czyli te wszystkie rzeczy, jak mamy dyskryminację, powiedzmy, ustawioną w ten sposób, że nie mamy, nie mamy sygnalizowanego żelaza. Jak żelazo jest powiedzmy na sześć, to wszystkie cyferki powyżej sześciu są w ten sposób, powiem, pokazywane po prostu. Natomiast jeśli uruchomimy tą opcję, to będą nam sygnalizowane przedmioty nieżelazne. Co to daje? No to daje nam taką możliwość, że będzie można, e, jeśli będzie spadało na przykład nisko I D, e, to będzie się pojawiał w tym miejscu także numer e, żelaza, niski. I będą skakały te numerki. Jeśli tego nie będzie, to w zasadzie to I D może skakać w jakimś zakresie, ale nie będzie pokazywało wartości żelaza. Czyli to jest pokazywanie wartości żelaza i myślę, że to jest dobra rzecz i tyle. Jeśli mamy bardzo dużo żelaza albo nie chcemy, żeby nam to przeszkadzało, żeby cały czas nam tam żelazo grało i zmieniało nam to I D i ono nie, nie skakało i nie drażniło nas, to możemy po prostu zostawić to w opcji off i problem mamy z głowy. Lecimy dalej. No i teraz jest nowością rzecz, która e, powinna się pokazać tutaj w... Chwila, moment, ja muszę to przełączyć, dobra. W dyskryminacji to będzie. Tak jest. Pokazał się nowy silencer. I teraz silencer jest bardziej wydajny i już lepiej nawet pracuje przy wartości dwa e, i powoduje to, że e, jesteśmy w stanie wyciąć te fałszujące kawałki żelaza. Niestety pechem są gwoździe z główkami okrągłymi, duże kute. To jest najtrudniejszy przedmiot, tak jakbyśmy mieli połączenie monety z drutem, prawda, czy z jakimś bolcem. Jeszcze pogniecione, to powoduje różne zawirowania i można spokojnie wykręcać tego silencera wysoko, żeby uniknąć fałszowania. Ale jest jeden, jeden minus i jedna wada tego rozwiązania. Za duża wartość spowoduje, że te rzeczy małe, drobne, blisko żelaza zostaną pominięte, ich sygnał zostanie wycięty jako zakłócenie I one nie będą dawały już tego drobnego piknięcia i pominiecie. Także warto popróbować sobie położyć i zobaczyć, jaka wartość przy małej monecie nie wycina jeszcze tej monety w pobliżu żelaza. To poprawia komfort pracy w żelazie i hałas i responsywność tego żelaza na wysoki ton. Czyli jeżeli fałszuje i żelazo się od, od, odzywa na wyższy ton, można spróbować tego silencera ustawić wyżej. No, pamiętajmy, tracimy osiągi w pewnym sensie, tracimy te mniejsze obiekty i musimy dobrać odpowiednią wartość, żeby to po prostu miało sens. I teraz w połączeniu z opcją Bottle Caps, tak radzi producent, czyli eliminacją kapsli, jeśli to żelazo naprawdę nam przeszkadza i bardzo, bardzo nas po prostu źle, źle traktuje, to można zejść, e, spróbować nie zejść, dodać tutaj jakąś wartość. Też trzeba to sprawdzić empirycznie, nic nie robimy na pałę, pamiętajcie, bo to jest największy błąd. Kładziemy sobie coś i testujemy, dodać sobie tutaj tą opcję, która powoduje jednak jakąś utratę głębokości, ale pozwala nam, że to urządzenie będzie się w tym programie mniej e, wzbudzało po prostu. Możecie jeszcze użyć maksymalnej, maksymalną częstotliwość, ten filtr, który był tutaj wcześniej pokazywany, i za pomocą tego filtra także zejść niżej, żeby ta identyfikacja była lepsza i było mniejsze zakłócenie. Także tutaj możecie tą maksymalną e, też częstotliwość pracy zredukować, na przykład z dwudziestu czterech do czternastu kiloherców i to też Wam pomoże. I to w zasadzie wszystko. Tam w programie General jeszcze zmieniono dwa tony, wrzucono wielkie cyfry do identyfikacji, zredukowano reaktywność z dwóch i pół na dwa. W słuchawkach W S sześć dodano multinotch i jeszcze jakąś kalibrację do gruntu w metalu. Powiem szczerze, to mnie akurat najmniej interesuje, tego nie sprawdzam. Wszystko można znaleźć na stronie producenta. Ważna rzecz, update jest dostępny po zalogowaniu się przez stronę producenta, przez przeglądarkę, nie przez oprogramowanie. Pamiętajcie o tym. Są problemy na różnych komputerach. Słyszałem, że komuś tam coś się nie update'uje, coś się zawiesza. Jest to kwestia, podejrzewam, sterowników Windowsowych albo Macowych, które powodują, że U S B jest źle rozpoznawane. Na to też trzeba zwrócić uwagę, nie psioczyć na producenta, bo to nie o to chodzi. Za, zmienić komputer, jeśli nie macie takich umiejętności, spróbować na innym sprzęcie i tyle. Teraz ja uruchamiam ten sprzęt. Pokażę Wam mój program. Ja tutaj pracuję, bo to jest żelazo. Wybieram sobie program Fast. Ja mam O M Fast, zaraz go znajdę. I zobaczmy, jak on jest ustawiony. O M Fast, ok. Przejrzyjmy ustawienia. Dyskryminacja jest na sześć i osiem, czyli to jest dość wysoko, ale muszę, bo to jest dużo żelaza, można byłoby spokojnie ją jeszcze wyżej pociągnąć. Czułość zaraz ustawię, odstroję, to jest nieważne. Frequency max, tak jak powiedziałem, czterdzieści kiloherców, interesuje mnie żelazo, muszę mieć taką, taką wartość. Reaktywność mam ustawioną na trzy, no, to jest ok. Podbicie, wzmocnienie sygnału cztery, to jest też wszystko fabryczne. Nie mam tutaj żadnych jakichś specjalnych rzeczy ustawionych. Wejdźmy sobie w dyskryminację i zobaczmy, jak w dyskryminacji Jest ekspert. Ja jestem tutaj na pitchu ustawiony. Ja sobie spróbuję użyć full tonu w pewnym momencie. Silencer mam ustawiony na dwa. Bottle capsów nie używam w tej chwili. Zobaczymy, jak w stosunku do poprzedniej wersji to urządzenie będzie się sprawowało. Słyszałem, że chłopaki mówią, że się mocno wzbudza. W Manticorze akurat to jest do odróżnienia, jak się dobrze audio ustawi i zrozumie urządzenie. Tu też tak było poprzednio, ale podobno no, daje to jakieś efekty, to audio jest kompletnie inne. Zaraz spróbuję podłączyć to wszystko, zobaczyć i zobaczymy, czy będą z tego jakieś efekty. Pochodzimy przez chwilkę na żywo, tu ja nie liczę na żadne znaleziska, teren jest mocno przeczesany, ale chodzi o, o zobaczenie, jak ten update się sprawuje w rzeczywistości. No dobrze, spróbujemy bez słuchawek odpalić, tak jak powiedziałem na programie Fast, na samym głośniku i zobaczymy, jak się zachowuje. Można sobie ściszyć żelazo. Pamiętajcie, wszystko ustawiamy zawsze za każdym razem pod warunki. I to jest podstawa. Połączył się z sondą. OK. Odstrajamy. Odstrajamy, czyli przytrzymujemy tą prawą strzałkę. On się w tej, w tej chwili automatycznie nam tutaj powinien odstroić i powinien działać. Dlaczego on? Dobra, ma audio. Sprawdzam, bo wydawało mi się, że słuchawki. Nie ma tragedii. Ja sobie zobaczę jeszcze, muszę sobie przypomnieć, jak zgłośnić. Chyba się plus przytrzymywało, pamiętam, czy coś takiego dłużej. Ta na dziewięć, powiedzmy, że na osiem. Dobrze, do, do wideo zgłośnimy na maksa. Zobaczcie, ile jest żelaza. I jedziemy na faście z reaktywnością dwa i w tym momencie mamy audio w pitchu, ale zero wysokich tonów. To jest już wszystko wyzbierane. Można wyciszyć trochę to żelazo, ale myślę, że teraz na głośniku to jest do przyjęcia, na słuchawkach może być nieco gorzej. Dobrze, a ja sobie teraz spróbuję wejść w dyskryminację. Wejdę sobie w dyskryminację i sobie zmienię audio na full tony. OK. I sprawdzę, jak te full tony się zachowują. I jeszcze zobaczę sobie w opcjach. Jeszcze zobaczę sobie w opcjach, bo ja w opcjach, w ustawieniach powinienem sobie ustawić wyświetlanie na duże cyfry. To jak będzie I D, podejrzewam, jakieś to się ruszy. Żelazo sobie ustawię na plus, bo teraz się nie pojawiało. Zobaczymy, czy żelazo będzie teraz pojawiało. Tak, widzicie? Teraz się pojawia żelazo. O, proszę. Ustawiłem sobie i pojawia się w tej chwili żelazo. Miałem wyłączone wskazywanie żelaza.
Ok, to może rzeczywiście być przy takiej ilości żelaza deprymujące, e, ale ok, tu jest dużo żelaza. Ja może to jednak, jednak to, jednak to wyłączę, to nie jest niepotrzebne. Będę sobie obracał się nad sygnałem, sprawdzał sobie ten sygnał. E, zobaczmy, czy mamy uruchomione te tony w audio nowe, bo to jest chyba najfajniejsza rzecz, która nas w tej chwili interesuje. Tak jest. Audio filter mam na dwa, to jest ok. To już Wam mówiłem wcześniej, natomiast High Square, ok. Ok, ok, ok. Czyli jest dobrze. Jeszcze raz sprawdzam w dyskryminacji, jestem na full tonach. Spróbuję pochodzić na full tonach. Niestety full tony w porównaniu do pitcha będą bardziej męczące. Zobaczcie, to jest siedemdziesiąt pięć, jak się obrócimy, podejrzewam, to już, ta, to już jest żelazo i to znikło. Pitch jest takim audio, które po-, pozwoli nam w takich warunkach e, od razu się zatrzymać e, na sygnale. Po prostu tak jak gwóźdź macie modulowany dźwięk, nagle pyk, wśród żelaza pojawia się wysokie uderzenie audio i wiecie, że już jest szansa kolor, albo e, to fałszuje żelazo, jakiś gwóźdź po prostu. Niestety to już jest żelazo, jak się obrócimy dziewięćdziesiąt stopni, o, koniec, po sygnale. Znalezienie koloru będzie tutaj naprawdę, o, to jest żelazo. Ale jest stabilnie, jest cicho. Obawiałem się, że będzie gorzej. Poprzednia wersja radziła sobie całkiem nieźle, natomiast no nie, nie rewelacyjnie, ale dało się coś z tego pola wyłuskać tutaj. Dobrze, ja spróbuję założyć słuchawki, bo nie znajdę tutaj, myślę, że wysokiego tonu tak szybko. Postaram się założyć słuchawki i popracuję troszkę ze słuchawkami i jak coś ciekawego znajdę, to podzielę się z wami po prostu refleksjami, no bo chciałbym też wypowiedzieć się na ten temat, jak to rzeczywiście działa, jakie są moje odczucia. Mam nadzieję, że dwie trzy godziny na jakąś umowną, może nie ocenę, ale taką na szybką opinię wystarczą. No i taki nikły sygnał.
Ale z jakiej głębokości? No, audio i nowa, nowy update robi robotę. Tutaj byłem tysiąc razy w tym miejscu i nie tylko ja i moi koledzy. To niemożliwe, żeby tutaj coś zostało. Nie ma takiej opcji. W pewnym momencie powtarza się miękki, powtarzalny taki dźwięk pojawia się. I już wiemy, że to jest na pewno coś konkretnego. I słychać, i naprawdę z dobrej głębokości to wszystko wychodzi. E, więc oprogramowanie działa naprawdę rewelacyjnie. Ja jestem pod wrażeniem w tej chwili. No, nowe audio robi robotę. Mięciutki sygnał, dziewięćdziesiąt stopni obracam. Mięciutki, ledwo słyszalny. Czy ledwo słyszalny, może nie ledwo słyszalny, ale miękki, bez zakłóceń. Czuć głębokość i już wiem, że to będzie moneta. Zaraz to wykopiemy. To kiedyś mogła być moneta, ale to jest jakiś stycznik, ale idealnie w tym audio. Zobaczcie, na sporej głębokości słychać takie rzeczy. To jest naprawdę kawał dobrej roboty zrobiony, jeśli chodzi o e, po prostu oprogramowanie i filtry. Dlatego, że wolę analogowe urządzenia, bo tam tych wszystkich bajerów nie ma, które czasami źle ustawione potrafią tylko zepsuć poszukiwania. Natomiast tutaj to audio dobrze ustawione naprawdę, naprawdę robi robotę i niesamowicie, że zaczęło wreszcie to bardzo dobrze działać. Jestem pod dużym wrażeniem. Manticore prowadził w rankingu, ale widzę, że tutaj powoli Deus goni jak nie przegania. To są bardzo porównywalne urządzenia w tej chwili. Manticore więcej daje wizualnie, ale tutaj audio jest zdecydowanie lepsze. Cztery godziny za mną. Jestem pod totalnym wrażeniem nowego softu. Wszystko się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Audio jest niesamowicie dobre, tak jak kiedyś było w Deusie jedynce, w Multitonie. Wreszcie w Multitonie można na żelazie, na śmietniku pracować, co wcześniej w żadnym urządzeniu na jedynce nie było możliwe na dłuższą metę. Już ktoś był bardzo odporny. E, naprawdę, naprawdę to robi robotę. Naprawdę update jeden zero. E, dlaczego? Silencer dobrze poprawiony. Nie ma fałszowania na wysoki ton na żelazie. Na wartości już dwa.
Najgorsze są gwoździe z okrągłymi główkami. To jest najgorsze, co może być. Taki gwóźdź praktycznie zawsze wykopiecie. Raz, że jest fajny, dwa, że będzie go słychać zawsze na kolor. Jak się obrócimy o dziewięćdziesiąt stopni, a taką zasadę musimy stosować w takich miejscach, dziewięćdziesiąt stopni sprawdzenie, to wtedy wszystko znika i wiemy, że to jest żelazo. Natomiast tutaj to wyszło naprawdę bardzo fajnie, dlatego że audio i silencer robią robotę i audio jest deskryptywne. Słychać, że to jest miękki dźwięk monety i że ona jest głęboko, słychać objętość, że to jest przewodnik, że to jest okrągła rzecz. To naprawdę ktoś zrobił z totalnym słuchem, to miał wyczucie. Tego żaden inny producent nie oferuje. Mamy takie audio w analogowych urządzeniach, ale analogowe urządzenie, mówmy się, to jest zupełnie, zupełnie co innego. To jest masa filtrów. Czuć troszkę subiektywnie, że to urządzenie dla mnie na reaktywności dwa jest jakby troszkę wolniejsze, przez to, że zostały dodane kolejne filtry, możliwe, że więcej rzeczy jest do przeliczenia w czasie i to wpływa na ten dźwięk i na to wszystko. To jest jakieś mikro opóźnienie, które ja subiektywnie wydaje mi się, że czuję. Natomiast no, robi to robotę, świetnie to audio harmonicznie jest wygładzone. Słychać każdy niuans, słychać, że to jest pełny kształt, że to jest moneta. Jak jest jakaś blaszka, jak jest inny kształt, to zupełnie to audio inaczej bije. Są zawirowania, w tym słychać po prostu zmianę tego tonu, załamania. To jest wszystko ton przestrzenny, to niesamowicie działa w perspektywie, w słuchaniu. No i obniżone jest żelazo, nawet na ustawieniach fabrycznych, i ono nie przeszkadza w multitonie. My jedziemy w multitonie i słyszymy rzeczy, gdzie wcześniej w multitonie te drobne zakłócenia podchodziły do góry i człowiek mówi, Jezu, nie wiem, gleba, ceramika odpowiedziała żelazo, fałszowało na dużym kolorze, na żelazie, nie wiem, nie wiem, zamaskowany kolor, tu wiadomo i to się zapina. Manticore jest gorszy pod tym względem, ale do następnego update'u. Także moi mili, e, oczywiście to jest subiektywne, to jest moje odczucie, mogę się mylić, mogę nie mieć racji. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, to jest dla mnie bardzo ważne. Naciśnijcie na ten guziczek, dajcie łapkę w górę, żeby wam przypominało o kolejnych rzeczach. Zapraszam na bloga na omnitron kropka p l, zapraszam na nasze media społecznościowe. Wszystkiego dobrego wam życzę i do usłyszenia.